Nie słyszeliście jeszcze o oszustwie na wnuczka? To niemożliwe. Popularna metoda przestępców na wyłudzanie pieniędzy od seniorów jest nadal aktualna.
Tyle mówi się o najprzeróżniejszych metodach oszustw, których ofiarami padają seniorzy. A to na wnuczka z wypadkiem w tle, z zagrożeniem życia, czy po prostu potrzebą natychmiastowej pomocy członkowi rodziny. A to na policjanta, gdy senior zostaje poproszony o pomoc w przeprowadzeniu tajnej akcji policyjnej, niczym bohater filmu akcji. I co? I nic. Więc po raz kolejny przypominamy. Dziadku, babciu, bądźcie ostrożni, nie dajcie się nabrać. Zadzwońcie po prostu do wnuczka i zapytajcie, czy wszystko jest z nim w porządku. I nigdy, przenigdy nie umawiajcie się na spotkanie, aby przekazać pieniądze.
Chrońmy naszych seniorów. Wyjaśniajmy, jak zachować się w takiej sytuacji. Przypominajmy, aby w podejrzanej sytuacji natychmiast dzwonili do członków rodziny lub na policję. Seniorze, zachowaj spokój, nie wykonuj ślepo poleceń oszusta. Rozłącz się i weź kilka głębokich wdechów. Zweryfikuj opisaną sytuację z rodziną lub policją, na przykład z dzielnicowym.